Europejski Kongres Gospodarczy w Katowicach. Ze studia Rzeczpospolitej wita Państwa Marcin Piasecki. Jest ze mną gość, pani Maria Wyżga, Head of Human Resources dla Europy Centralnej i Wschodniej oraz Interim Managing Director Bayer Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Będziemy rozmawiać o zagadnieniu dotyczącym sytuacji kobiet w państwa firmie i w ogóle na rynku pracy. Między innymi to zagadnienie mieści się w szeroko pojętych procesach dotyczących ESG. No ale ESG ostatnio nie ma dobrej prasy, jest tak podważane, troszeczkę zlekceważone. No co tu dużo mówić, też administracja amerykańska, nowa administracja amerykańska mówi o ESG, delikatnie rzecz określając, z pewnym dystansem. Jak pani na to patrzy?
Przede wszystkim, jeżeli chodzi o kwestię kobiet, muszę odnieść się do struktury zatrudnienia, że my 61% zatrudnionych osób w firmie to są kobiety, więc myślę, że ta kwestia, zarówno jeżeli chodzi o kształtowanie polityki personalnej wobec kobiet, stwarzanie równych szans, zarządzanie różnorodnością jest dla nas bardzo ważna. Również nasi klienci, pacjentki i osoby obecne w rolnictwie płci żeńskiej to są nasi współpracownicy. Także temat kobiet istnieje na każdym etapie życia organizacji Bayer Polska.
No dobrze, to trzymając się Bayer Polska, w jaki sposób kobiety w Bayer realizują się zawodowo?
Przede wszystkim stosujemy bardzo standardowe i równe zasady rekrutacji, czyli od procesu bycia kandydatką do pracy do stania się pracownikiem. Także kobiety mają równe szanse, równy dostęp. Następnie oferujemy możliwość inicjatyw, które oddolnie są sterowane, w których kobiety uczestniczą. To jest na przykład program GROW, czyli rozwoju kompetencji przywódczych, funkcjonowania w środowisku międzynarodowym, możliwość dostępu do programów mentoringowych czy coachingowych, aby rozwijać swoje kompetencje, gdyż u nas nie ocenia się wyników pracy pracowników czy kobiet poprzez pryzmat płci, ale poprzez pryzmat kompetencji.
No właśnie, kompetencje kompetencjami, ale czy, mówiąc wprost, kobiety mają szansę zrobić karierę, mogą zrobić karierę w Bayer Polska?
Myślę, że ja jestem również tego przykładem. Od 13 lat jestem w firmie Bayer, zajmuję dosyć wysokie stanowisko, ponieważ odpowiadam za 4 kraje i ostatnio jestem członkiem zarządu, więc myślę, że może to być przykład i zachęta dla innych pań, aby myśleć o awansie i karierze. Jakie inne możliwości są? No oczywiście mamy również systemy oceny, które identyfikują potencjał, talent, Można uczestniczyć w wielu programach szkoleniowych, czy to online, czy to bezpośrednio. Także jeżeli chodzi o możliwości, to kładziemy nacisk na edukację, a także na rozmowę, dialog w organizacji na tematy związane z kobietą. To jest chociażby kwestia obecności na rynku pracy kobiet w okresie menopauzowym.
No właśnie, w jaki sposób Bayer odpowiada na potrzeby z kobiet w różnych przedziałach wiekowych, od tych pań najmłodszych no do pracowników już w dojrzałym wieku?
Jeżeli chodzi o pokolenie młodsze, myślę, że najbardziej jest zainteresowane w tej chwili elastycznym systemem pracy, czyli możliwością łączenia życia osobistego, czy to macierzyńskiego, czy to wsparcia dla osób starszych w swojej rodzinie, z tym, kiedy realizują się zawodowo. A więc my mamy ten czas elastyczny, mamy również możliwość pracy zdalnej, czyli pracy z domu, co również jest cenione bardzo, ponieważ nasze ośrodki znajdują się w Gdańsku i w Warszawie. Warszawa jest znana z korków i dojazd do pracy zajmuje porankiem godzinę, popołudniem może również godzinę, więc to jest utrata czasu i w tym czasie kobieta może zrobić wiele innych ciekawszych rzeczy. Jeśli chodzi o kobiety w wieku bardziej dojrzałym, to oferta mentoringu zachęca je do uczestniczenia i dzielenia się wiedzą, ponieważ to doświadczenie osobiste, również emocjonalne, nie tylko zawodowe, jest bezcenne dla młodszego pokolenia. Czyli tutaj można być mentorem, można być coachem. Jest również kwestia kariery, awansu pionowego, czyli system przejrzysty i transparentny system, kiedy, dlaczego, według których kompetencji się awansuje, jest w firmie dostępny. A fakt, iż mamy większość pań w organizacji, również powoduje, że bardzo dużo kobiet znajduje się na stanowiskach menedżerskich, czyli ma istotny wpływ na kulturę i życie organizacji.
A proszę mi powiedzieć, Bayer jest firmą wykorzystującą najnowocześniejsze technologie. Proszę mi powiedzieć, na ile właśnie w tym świecie najnowocześniejszych technologii odnajdują się kobiety pracujące u państwa?
Mamy taką organizację, która się nazywa Digital Hub i to nie jest centrum usług bardzo podstawowych, jeżeli chodzi o IT, tylko tworzenia aplikacji dla biznesu. I tam mamy określony cel, żeby mieć wyższy wskaźnik zatrudnienia kobiet niż średnio na rynku. Średnio na rynku, jeżeli pan chciałby wiedzieć, to jest 16%. A u nas w stosunku do zatrudnienia mamy 300 osób, 27% to są kobiety. Także myślę, że też pracujemy nad pewnego rodzaju demistyfikacją stereotypów dotyczących tego, że w IT takiej branży nie ma kobiet.
Dużo, dużo więcej.
Kobiety są.
Bayer jest firmą aktywną oczywiście w sektorze zdrowia. W takim razie w jaki sposób dbacie o zdrowie pracowniczek?
Tak, oczywiście jako korporacja oferujemy benefity opiekę zdrowotną, czyli pakiet VIP-owski. Mamy też nie tylko standardowe oferty w zakresie opieki medycznej, ale również zdrowia mentalnego, czyli przykładamy dużą wagę również do zdrowia psychicznego i też mamy zwiększoną ilość opieki psychologa, także można mieć kilka sesji w roku. Jak również cenimy sobie fakt, iż zachęcamy do wykorzystania i równoważenia czasu pracy z czasem wolnym. Czyli ja osobiście jestem zainteresowana tym, żeby urlopy były wykorzystywane, żeby był też dostęp do wsparcia pań znajdujących się w szczególnej sytuacji losowej, ale oczywiście jesteśmy też firmą medyczną, która oferuje produkty, terapie medyczne i w tym zakresie nasza misja, która mówi o tym, iż zdrowie dla każdego, a głód dla nikogo, absolutnie rezonuje z naszym przesłaniem.
Z tego, co pani mówi, to we mnie, mężczyźnie, budzi się pewna zazdrość. Ale naprawdę wygląda to, że znakomicie, znakomicie dbacie o kobiety. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem była pani Maria Wyżga z firmy Bayer. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze, pięknie za zaproszenie.